Nowak, czerwony Łukasz Rysz, kategoria osiemdziesiąt cztery kilogramy, trzy rundy po trzy minuty każda, a walkę będzie sędziował Szymon Deręgowski.
Sędzia tego pojedynku Szymon Deręgowski, w niebieskim narożniku Nowak, w czerwonym narożniku Łukasz Rysz. No i zobaczymy, czy Rysz faktycznie ruszy mocno na swojego przeciwnika, tak jak zapowiadałem. Na razie piątka, więc jeszcze spokojnie. Już szuka obalenia, dokładnie to, o czym mówiłem. Błyskawiczne obalenie w wykonaniu Łukasza Rysza i zobaczymy, czy będzie w stanie skontrolować Nowaka. Tak jak wspominałem, Nowak potrafi z pleców sporo, więc musi Łukasz Rysz uważać, żeby gdzieś tam jakaś ręka się nie zapamiętała, żeby gdzieś tam głowa nie wpadła w jakąś gilotynę. Zobaczymy, no Rysz na pewno silniejszy fizycznie i myślę, że to może mieć przełożenie w parterze.
Tak było widać przy tym obaleniu, że Łukasz Rysz był dużo silniejszy. Tutaj praktycznie bez problemu obalił przeciwnika i myślę, że nie będzie chciał szybko wstawać, tylko męczyć właśnie przeciwnika z góry tym swoim ciężarem ciała, dociskać do, go do, do ziemi.
Próbuje, próbuje poprawić pozycję i właśnie się to mu troszkę udaje. Ale widzimy Nowak aktywny również z pleców, próbuje się wykręcić ile ma sił. Ale na razie Rysz ma dosiad i Rysz może zaraz to zakończyć, bo ma świetną pozycję, ale widzimy, podnosi biodra, oddaje plecy Kamil Nowak, zobaczymy, rozciąga swojego rywala Rysz i próbuje gdzieś tam teraz ciosami go ubijać. Czy Nowak to wytrzyma? Coraz mocniejsze ciosy spadają na głowę Nowaka. Nowak się kręci, Nowak spróbuje wytrwać. Tak naprawdę to tylko jest walka w tej chwili o przetrwanie, bo ciosów nie zadaje. Sędzia już jest bardzo blisko, poprawia sobie pozycję, Rysz gdzieś tam łokciem próbuje jeszcze tę brodę sobie poprawić i zaraz pewnie jakieś mocne uderzenie znowu wyląduje na głowie, ale teraz Nowak próbuje się znowu obrócić i znowu oddaje plecy, a teraz szuka chyba poddania Rysz. Zakłada jedną rękę i czy to będzie duszenie? Tak jest!
Koniec!
Mamy poddanie! Łukasz Rysz, kapitalny sposób praktycznie, no nie boję się powiedzieć, troszeczkę jak z dzieckiem sobie poradził w pewnych momentach z Kamilem Nowakiem. Kamil Nowak tylko skupił się na wyrywaniu się z tego parteru, ale ta siła fizyczna Łukasza Rysza, wydaje mi się, no zadecydowała.
I tutaj nie wiem, czy dopiął ostatecznie to, to duszenie, czy nie? Dopiął.
Dopią, dopią, z tego co widziałem, dopią. Myślę, że na powtórkach byśmy to zobaczyli lepiej, no ale wielkie brawa. No i faktycznie mogę pochwalić tu pana, na, który komentuje na czacie. No Samuraj trzy zero na razie.